Cześć, witam Was serdecznie w Pinostarze. To ja, Pinuś, znany dotychczas jako wujek Samo Zło. No, dzisiaj w programie zobaczymy sobie dwie naprawdę wspaniałe laski i trzech prawdziwych facetów. Przed Wami profil wspaniałej dwudziestodwuletniej dziewczyny, która lubi balować. Jak wiadomo, najlepiej się baluje w Polsce na tak zwanej polskiej Ibizie, czyli w Mielnie. No ale wiadomo, że Ibiza i Mielno to jednak dwie różne bajki, ale jak to wygląda w bajce naszej dwudziestodwuletniej Chiksy? <laughs> Zobaczcie sami. Ma dwadzieścia dwa lata. Interesuje ją moda, gadżety oraz reklama. Wolny czas najbardziej lubi spędzać w klubach, a jej marzeniem jest wyprawienie swoich urodzin na Ibizie. Nie samą zabawą człowiek żyje, prawda? Jak człowiek jest w ciągłym melanżu, w ciągłej imprezce, to mu wymierają szare komórki. Dlatego niestety mogę przyznać tylko trzy gwiazdki. Bartek to chłopak z Wrocławia. Wrocław przez niektórych nazywany jest Breslau. No, kierunkowy zero siedem jeden. Bartek to naprawdę fajny koleżka, odważny, miły, no i ma zainteresowania sportowe. Chłopak z Wrocławia, bez zmartwień, najlepszy przyjaciel, flirciarz, prawdziwy kibic. Bartek jest szalony, a do tego odważny. Zapewne nie odmówiłby niejednego szalonego żartu. Taki właśnie jest Bartek. No, Bartkowi muszę przyznać piątkę. Piątka dla całego Wrocławia, zero siedem jeden, trzymajcie się. A teraz na warsztat bierzemy Gosię. Gosieńka, dziewczyna o bardzo ciekawej urodzie, ale największym jej atutem jest to, co ma w głowie. Dziewczyna bardzo się lubi uczyć, przez co niektórzy pewnie jej dokuczają i mówią, że jest kujonem. Ale nie jeden taki kujon jeszcze potrafi się przekuć, prawda, jak to się mówi, dokuć, odkuć i wyjść na swoje. Obczajmy profil Gosi. Gosia to typ naukowca. Zajmuje się zgłębianiem opasłych kodeksów, szlifowaniem angielskiego i poznawaniem świata w czerni i bieli. W wolnych chwilach lubi popełniać błędy. Muszę przyznać pięć punktów. Nie dość, że taka ładna i ambitna, to jeszcze lubi popełniać błędy. No właśnie, bo z każdej porażki i z każdego błędu można wyciągnąć ciekawe wnioski. Piąteczka, Gosiu!
Każdy Sebek to w porządku koleś. To się na ogół sprawdza, chociaż są małe wyjątki od reguły. Ten kolega pochodzi z Gorzowa Wielkopolskiego. No wspaniałe i piękne miasto. Miałem tam kiedyś koncert i naprawdę poznałem mnóstwo przemiłych młodych ludzi. Jaki jest ten kolega? No obczajcie sami, oglądając jego profil. Jest jaki jest. Nie zmienia się, nie robi nic na pokaz. Do tego fajny, miły i towarzyski. Nie lubi papierosów. Wszystkie zainteresowane dziewczyny Sebastiana mogą szukać oczywiście w Gorzowie Wielkopolskim. Spokojnie myślę, że temu chłopakowi można przyznać cztery gwiazdki. Prawda, taki spokojny, miły, ale jednak trochę za przeciętny. Przydałoby się jakieś oryginalne hobby, żeby uprawiał na przykład jakiś sport ekstremalny, to od razu by mu zapunktowało. No ale jak wiadomo, chłopak nie robi niczego na pokaz i ogólnie wszystko ma głęboko w. Przed nami młody chłopak Witek. Witek ma szesnaście lat i najbardziej chciałby zostać strażakiem. Oczywiście chciałby wpadać do jakichś płonących wieżowców, wyciągać stamtąd piękne kobiety, ratować im życie, a prawda wiadomo, te kobiety w ramach podziękowania oddawałyby mu swoje serce i ciało. I to nie jest taki głupi pomysł. Witek ma szesnaście lat, ale dobrze kombinuje. Obczajmy teraz jego profil. Witek jest wysoki, ma niebieskie oczy, lubi karate, a w wolnych chwilach ratuje świat od pożaru, bawiąc się w strażaka. Zawód ciekawy, tylko czy nadaje się na hobby? Idealny materiał, prawda, dla takiej starszej dziewczyny, żeby wychować chłopaka, e, faceta albo męża. No wiadomo, że on na pewno będzie strażakiem, no, będzie miał mundur strażacki, a wiadomo, za mundurem panny sznurem. W dzisiejszym programie wygrywa najmłodszy, szesnastoletni Witek, który chce zostać strażakiem. Mamy wszyscy tylko taką nadzieję, że Witek nie będzie robił takich numerów, że sam będzie podpalał, żeby potem móc samemu gasić. No, ale my jesteśmy pełni nadziei i wiary w Witka. Witek, życzymy Ci wszystkiego najlepszego, wygrałeś. Dzisiaj to Ty jesteś Pinostarem i Twój blask jest o wiele silniejszy niż mój. No cóż, jeżeli chcecie uczestniczyć w naszym programie Pinostar, to pamiętajcie, bądźcie z nami w kontakcie. Tutaj jest adresik, wysyłajcie <laughs> linki do swoich profili i pamiętajcie, nie każdy profil jest ładny. Mój profil na przykład, o, jest nieładny. Żegnam Was i zapraszam na Pinostary.